Słuchajcie, jeżeli chcecie zadbać o zdrowe jelita, to w pierwszej kolejności należy pamiętać o odpowiedniej podaży płynów, odpowiedniej podaży błonnika i tutaj pamiętać o tym, żeby wprowadzić do diety również warzywa i owoce. Pamiętać o tym, żeby unikać przetworzonego jedzenia oraz takich produktów, które mogą powodować u nas, u nas problemy żołądkowe. Jeżeli chodzi o jakąś dodatkową profilaktykę, suplementację, żeby wspomóc nasze jelita, to warto by było dodać glutaminę, maślan sodu, betainę, H C L oraz B P C sto pięćdziesiąt siedem w tabletkach, które bardzo dobrze działa na nasze jelita.